KSG-U/I. KSG, czyli konwerter i separator z izolacją galwaniczną sygnałów analogowych napięciowych na sygnały analogowe prądowe. Urządzenie jest zasilane napięciem 24V na zaciskach 1 i 2. Później mamy separację galwaniczną od sekcji obwodu wejścia analogowego, w skład którego wchodzą trzy zaciski. Zacisk numer 4 jest to wejście sygnału analogowego 0,10V napięciowego. Zacisk numer 5 jest to masa odniesienia do tego sygnału i zacisk numer 3 jest to wyjście zasilania dodatkowego, które można wykorzystać do zasilania przetwornika jakiejś wielkości fizycznej zasilanego trzyprzewodowo, czyli napięciem 24 V. Masa i wyjście przetwornika podłączone na zacisk 4 do wejścia analogowego napięciowego. Po prawej stronie znajduje się obwód wyjścia analogowego. Jest on odseparowany galwanicznie od obwodu wejścia i od obwodu zasilania. Na zaciskach 9 jest dostępne wyjście sygnału analogowego prądowego 0,4-20 mA. Zacisk 10 masa odniesienia do sygnału wyjściowego i zaciski 6, 7 i 8. Można na nich założyć dwie zworki, zworkę 1 lub zworkę 2. Przy braku obu zworek wyjście jest typu 4,20 mA. Przy założonej zworce pierwszej wyjście jest typu 0,20 mA. Dla założonej zworki numer 2 mamy na wyjściu sygnał stały 20 mA. Umożliwia to sprawdzenie wyjścia z separatora konwertera. Przy założeniu obu zworek Z1 i Z2 na wyjściu pojawia się sygnał 4 mA. Zmontowałem przykładowy układ testowy służący do przetestowania konwertera separatora KSG-U/I. W skład tego układu całego zestawu wchodzi zasilacz 24 V, zadajnik napięciowy typu ZU10 wraz z dołączonym potencjometrem regulacyjnym, za pomocą którego można regulować napięcie na wyjściu zadajnika ZU10 w zakresie od 0 do 10 V, wyświetlacz prądów pętli C420S oraz testowany separator KSG-U/I i woltomierz napięcia stałego. KSG-U/I, czyli urządzenie testowane, zasilane jest tymi przewodami z napięcia 24 V. Zadajnik napięciowy ZU10 także jest zasilany z tego samego napięcia 24 V.
Wyświetlacz C420S jest podłączony do wyjścia prądowego KSG-U na I do zacisków 9-10 bezpośrednio i umożliwia wyświetlanie prądu płynącego w pętli prądowej, czyli z wyjścia prądowego KSG-U na I. Woltomierz napięcia stałego jest podłączony bezpośrednio do wyjścia zadajnika ZU10, czyli będzie nam pokazywał wartość napięcia z wyjścia tego zadajnika. Wyjście zadajnika jest także podłączone z wejściem KSG-U na I, z wejściem napięciowym, zacisk numer 4 i masa odniesienia tego wejścia, zacisk numer 5 do masy zasilania zadajnika ZU10. Za pomocą potencjometru będę zwiększał wartość napięcia na wyjściu zadajnika ZU10, czyli wartość napięcia na wejściu KSG-U na I. Ustawimy przykładową wartość 10 V albo 5 V. Najpierw 5 V, jak najdokładniej. I widać, że dla wartości 5 V na wejściu KSG-U na I prąd na wyjściu KSG-U na I wynosi 12 mA. Dalej zwiększając napięcie do wartości przykładowej 7,5 V, wartość prądu na wyjściu wynosi 16 mA. I zwiększając napięcie do wartości maksymalnej 10 V, wartość prądu na wyjściu KSG-U na I wynosi 20 mA. I z powrotem. Widać zatem, że konwerter separator KSG-U na I dokonuje konwersji napięcia z zakresu 0,10 V na sygnał analogowy prądowy w zakresie 4 do 20 mA. Po założeniu zworki Z1 między zaciskami 6 i 7 urządzenia KSG-U na I wyjście KSG-U na I będzie pracowało w zakresie 0,20 mA, a nie 4,20 mA. Wyświetlacz nie jest w stanie pokazać prądu mniejszego od 3 mA, gdyż jest zasilany bezpośrednio z pętli prądowej i wymaga minimalnego prądu do swojej pracy. Jest to prąd 3 mA, ale ustawię sobie przykładowo napięcie 2 V na wejściu KSG-U na I. Dla tej wartości prąd wynosi 4 mA na wejściu KSG. Zwiększając napięcie dalej na wejściu KSG do wartości przykładowej 5 V, Widać, że prąd na wyjściu wynosi 10 mA. Zwiększając napięcie na wejściu do wartości 7,5 V, prąd na wyjściu wynosi 15 mA. I zwiększając napięcie na wejściu do 10 V, prąd na wyjściu wynosi 20 mA. I z powrotem ustawię tutaj 2 V. I widać, że prąd na wyjściu spadł do 4 mA. Założenie zworki Z2 między zaciskami 7 i 8 KSG-U na I wymusza na wyjściu prąd 20 mA, niezależnie od napięcia panującego na wejściu KSG. Napięcie zasilania dodatkowego w obwodzie wejściowym KSG-U na I wynosi nieco powyżej 22 V. Nie jest to napięcie stabilizowane, ale wykorzystywane jest, powinno być do zasilania przetworników trzyprzewodowych współpracujących z wejściem analogowym napięciowym 0,10 V.